Ćwierć miliona złotych tyle otrzymał brytyjski dyplomata i zarazem znajomy Radosława Sikorskiego za skonsultowanie wystąpień byłego szefa M S Z-u. Są tutaj różne oceny. Już słyszymy, że tak powiem, amerykański ekonomista właśnie ocenił też to zachowanie jako obrzydliwe zachowanie. Mam teraz połączenie z panem posłem Andrzejem Jaworskim, wiceprzewodniczącym Komisji Skarbu Państwa. Witam serdecznie, panie pośle, na antenie Radia Maryja. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie ojca, witam serdecznie słuchaczy w nowym roku i niestety to jest kolejny...
No właśnie, ale zapytam pana tak, gdybym, gdybym, gdybym pana poprosił, gdyby pan mnie poprosił o napisanie przemówienia, powiedzmy, jakiegoś na jakąś konferencję, no ja panu napisałem i pan mi zapłacił, co w tym złego?
Można powiedzieć, że nic w tym złego nie jest, pod warunkiem, że nie mamy po pierwsze zatrudnione osoby, za które płaci się też duże pieniądze z budżetu Skarbu Państwa, które do takich funkcji zostały powołane. Minister Sikorski wcześniej jako minister spraw zagranicznych, czy teraz jako marszałek Sejmu ma do dyspozycji całe sztaby urzędników, w tym osoby odpowiedzialne za to, że pomagają mu przygotowywać materiały, pomagają mu pisać wystąpienia, tłumaczą mu to wystąpienia. Przypomnijmy, że z tą sprawą wiąże się jeszcze jedna mini afera, która wyszła, kiedy okazało się, że minister Sikorski zatrudnił córkę innego ministra i tłumaczył to właśnie tym, że zatrudnił tą osobę dlatego, że zna świetnie, bezbłędnie język angielski. Jest mu koniecznie potrzebny, jak i jego ministerstwu do tego, aby wszystkie teksty tłumaczyć i konsultować. Więc to jest pierwszy element, który pokazuje, że zatrudnianie dodatkowych konsultantów nie zawsze jest właściwe, a czasami jest naganne. Natomiast w tym przypadku głównym zarzutem, skandalem, niesamowitym nadużyciem jest to, że za przeczytanie jednego tekstu ministra Sikorskiego płacono dziewiętnaście tysięcy złotych. dziewiętnaście tysięcy złotych to jest kwota, którą jego przyjaciel, jak już niektórzy mówią w określeniu do tego, co robi obecna premier Ewa Kopacz, jego serdeczny kolega, dzięki temu, że się znali, za pół godziny pracy dostawał tyle, ile zgodnie zresztą ze stawkami minimalnej emerytury i renty w dwa tysiące piętnastym roku z wyliczeń ministra pracy i polityki społecznej Taki emeryt czy rencista mógłby zarobić dopiero po dwudziestu dwóch miesiącach złotych, po dwudziestu dwóch miesiącach. Czyli to jest ten skandal, który pokazuje, że pieniądze publiczne są wydawane i są wydawane w sposób wyjątkowo skandaliczny.
No i co, co pan zauważył, takich porad miało być ponad czternaście, więc tutaj wychodzi nam taka liczba, a bodajże pan minister Waszczykowski też zauważył, że dwadzieścia tysięcy, za dwadzieścia tysięcy można utrzymać przez pół roku nauczyciela, prawda? Tu mamy jeden, jedna poprawka jakaś tam, czyli to właściwie mogło być tylko dwa, trzy, trzy zdania jakieś tam, nie mówię, że cały tekst napisany, ale to tym bardziej świadczy, że to jest nie, nieroztropne dysponowanie środkami.
Znaczy to jest, to jest problem, który po raz kolejny dotyka ministra Sikorskiego jako osoby, która ma bardzo dużą, bardzo duży parasol ochronny ze strony premier Kopacz czy prezydenta Komorowskiego. My w, jako opozycja przypatrujemy się jego ekscesom od dłuższego czasu. Potrafił pieniądze wydawać publiczne w sposób nierozważny już wielokrotnie. Przypomnijmy, że to właśnie minister Sikorski potrafił kupować stoły za prawie dwieście tysięcy złotych. Minister Sikorski zrobił swoje urodziny w dworku MON-u, które według jednej z gazet kosztowały też kwotę prawie dwieście tysięcy złotych. On się później tłumaczył, że zapłacił za to czternaście tysięcy złotych. Pozostała kwota, cały czas nie wiemy, co się z tą kwotą stało. To minister już jako teraz marszałek Sejmu w ostatnich dniach odbył bardzo drogą wycieczkę na koszt oczywiście Skarbu Państwa do Laponii, aby zrobić sobie zdjęcie z tamtejszym aktorem grającym Świętego Mikołaja. To jest właśnie taki bizantyjski sposób funkcjonowania Radosława Sikorskiego, za co płacą podatnicy. A warto, myślę, że te pieniądze, które czasami są takie ogólne i te duże kwoty niewiele znaczą. No, to, że jego przyjaciel, jego serdeczny kolega dzięki niemu dostał dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, to jest dokładnie, jakbyśmy to przeliczyli właśnie na te najniższe emerytury i renty, to jest dwadzieścia osiem miesięcy, dwadzieścia osiem lat otrzymywania takiego wynagrodzenia, czyli w wiele osób, które nas w tej chwili słuchają, którzy, którzy są w podeszłym wieku, renty czy emerytury pobrali mniej, czy pobrali, czy pobiorą mniej niż przyjaciel Sikorskiego za, podejrzewam, nie więcej niż osiem godzin pracy łącznie.
Albo jeszcze bym takie widział drugie dno, panie pośle, bo sobie wyobraźmy teraz, że to nie tylko są poprawki, ale nawet jakieś części ważnych przemówień. Nie pan sobie wyobraża, że przecież może być przyjaciel przyjacielem, ale jednak jest to no, dyplomata innego kraju, mimo że zaprzyjaźnionego, i jaki on może mieć wpływ też na przykład na politykę zagraniczną danego państwa. A może tam były wypowiedzi no, pod dyskusję poddane, może były wypowiedzi stawiające Polskę gdzieś summa summarum w niekorzystnym świetle. Nie chcę porównywać, bo, bo to się nie godzi, nie, prawda, gdybym porównał ministra Becka, ale sobie wyobraźmy, że pisze jakiś były ambasador francuski, pomaga pisać przemówienie ministrowi Beckowi. No to gdyby to wyszło na, na, na światło dzienne, no to nie wiem, co by, czy by minister, prawda, <laughs> jakby zareagował, bo się nie, nie mieści to w głowie. Ale, ale coś takiego też można przecież pomyśleć, że przecież dyplomata innego kraju ma bardzo mocny wpływ na wypowiedź ministra konstytucyjnego spraw zagranicznych.
Poruszył ojciec bardzo ciekawy wątek, dlatego że zawsze, kiedy dochodzi do afery związanej z Radosławem Sikorskim, pierwsze tłumaczenia, które się pojawiają ze strony jego rzecznika prasowego czy jego najbliższych współpracowników, to są takie wyjaśnienia, które mają pokazać, że dana osoba coś rzeczywiście robiła i za to otrzymywała wynagrodzenie. Natomiast ten wątek to jest wątek, który w dyplomacji jest traktowany jako wyjątkowe faux pas, dlatego że dyplomata, ktoś, kto jest konstytucyjnym ministrem odpowiedzialnym za relacje międzynarodowe, nie może sobie pozwolić na to, aby jego koledzy, ministrowie innych krajów mieli możliwość podejrzewania, że wystąpienia przez niego wygłaszane są przygotowywane przez kogoś innego. Nawet gdyby to pisał jego asystent i by to się wydało, no to jest już to element, który jest powodem do wstydu.
Natomiast, panie pośle, proszę wybaczyć, wejdę w słowo.
Chociaż
Nie wierzę, że człowiek, który zna angielski od tylu lat, bo tak się szczyci tym językiem, zresztą miał okazję i był na, na, za granicą i w Wielkiej Brytanii i tak dalej. Człowiek, który ma żonę Amerykankę, czy pochodzenia amerykańskiego, że ten pan mu tylko jakieś literówki tam sprawdzał, prawda, czy akcenty dobrze były postawione w języku angielskim.
oczywiście, że tak, dlatego że w momencie, kiedy już, dlatego minister spraw zagranicznych chce, aby jego wystąpienie było konsultowane, to na pewno jest w tym jakieś drugie dno i w momencie, kiedy ktoś takie wystąpienie sprawdza pod względem językowym, to ma też istotny wpływ na to, co w tym wystąpieniu się znajduje i podejrzewam, że nie mamy na to żadnych dowodów, ale mamy możliwość i powinniśmy podejrzewać, że mogło także być to konsultowanie, czy te treści, które będą przekazane, to są treści, które są zbieżne z interesami tej osoby, która to sprawdza. Więc ten skandal jest niejako podwójny, bo z jednej strony jest to robione w interesie także innej strony, a z drugiej strony jeszcze płacimy za to olbrzymie pieniądze.
No a jeszcze możemy teraz połączyć tak, no dyplomata brytyjski, teraz wypowiedzi ministra na temat naszego sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, a wiemy, że ta linia jest zawsze linią przyjaźni U S A, Wielka Brytania, ale zawsze każda strona chce jednak punkt ciężkości na, na swoją stronę przeciągnąć, więc być może i tutaj, tutaj, tutaj także jest jakaś pewna linia, punkt no, łączny, tak?
No ale też musimy pamiętać, że my nie możemy pozwolić nawet przyjaciołom traktować się jak państwo kolonialne, które jest z jednej strony dyskryminowane chociażby wizami. Jesteśmy jednym już chyba z ostatnich państw Unii Europejskiej, oprócz Bułgarii, którzy musimy mieć wizy do Stanów Zjednoczonych. Czy nie może być też w ten sposób, że stajemy się rynkiem zbytu czy tanią siłą roboczą, a nie jesteśmy partnerami i dlatego takie ingerencje innych dyplomatów na koszt polskiego rządu w oficjalne przemówienia przedstawiciela polskiego rządu są skandalem.
No właśnie. Zobaczymy, jak ta sprawa dalej będzie się toczyć, będzie żyła swoim życiem, czy będzie po prostu jak woda po, po kaczce, po gęsi, spłynie po raz kolejny. Nie jeden raz już to się tak udawało, bo przy te wypowiedzi z taśm, prawda, tych bufetowych, tych restauracyjnych też poszły mimo uszu, różne tam też rzeczy poszły. Ja tylko popatrzę, kiedy się artykuł ukazał w tygodniku, to o ósmej czterdzieści osiem pan minister taki wpis na Twitterze bowiem uczynił. Dziękuję za zainteresowanie moimi przemówieniami. Kropka. To było najtrudniejsze, ale sala doceniła. Nie wiem.
No, to pokazuje też z jednej strony arogancję, ale z drugiej to, strony to, o czym mówimy od wielu lat, że gdyby niezależne media, gdyby nie telewizja Trwam, nie Radio Maryja, to te sprawy byłyby przemilczane jeszcze szybciej, dlatego że dzisiaj Te niektóre liberalne gazety, które szukają sensacji, traktują to tylko i wyłącznie jako taką sensację jednorazową, która ma spowodować zwiększenie czytelności ich gazety, ale już tego tematu dalej nie ciągną, bo nie ma takiego zapotrzebowania ze strony redakcji. Nie zależy nikomu na tym, aby te sprawy były wyjaśniane do samego końca i aby były postawione, jeżeli dochodzi do nadużyć, komuś jakieś zarzuty, czy żeby taka osoba pożegnała się z funkcją, którą sprawuje. I dlatego myślę, że warto także w tym momencie pokazać, jak ważne jest to, żeby niezależne media w Polsce funkcjonowały, jak ważne jest to, aby Telewizja Trwam, Radio Maryja mogły się rozwijać i, i to jest także dobry moment, żeby się zastanowić, w jaki sposób tym mediom pomóc, tym bardziej, że jesteśmy w czasie, kiedy zaczynamy wypełniać zeznania podatkowe, wypełniać pity i może warto włączyć się w tą akcję pomocy.
Oczywiście o tym będziemy mówić. Będą audycje w tym tygodniu najbliższym, panie pośle. Ja dziękuję za zainteresowanie, ale będziemy o tym przypominać. A teraz mamy już kolejne punkty. Dziękuję za rozmowę.
Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia z Panem Bogiem.
Pozdrawiam. Pozdrawiam pan poseł Andrzej Jaworski, wiceprzewodniczący Komisji Skarbu Państwa Polskiego Parlamentu. Dziękuję za rozmowę, za komentarz do tych spraw dotyczących nas, naszego szefa M S Z-u Państwa Polskiego, Radosława Sikorskiego. Ćwierć miliona złotych, tyle otrzymał brytyjski dyplomata i zarazem znajomy za skonsultowanie wystąpień byłego już, po przypomnijmy, szefa M S Z, a obecnie marszałka Sejmu.